Siema, tu Johnny Reb. Moi drodzy, w tym odcinku skomentujemy sobie trochę bieżącej politycznej draki. Oczywiście będzie troszkę tematów z naszej małej, specyficznej bańki informacyjnej. Tak, na pierwszy temat chciałem wam tylko powiedzieć, że ostatnio gdzieś tam na Instagramie czy na Facebooku gdzieś wrzucałem materiał z lataniem moto i chyba niektóre moje komentarze się jakiejś tam pani nie podobały, bo życzyła mi, żebym się zabił. No, niewiele brakowało. Także, moi drodzy, taka dobra rada, jak jeździcie na moto, to zakładajcie odpowiednie ciuchy, bo się można trochę porysować.
The Israeli army is the most moral army in the world. I mean, this is something that is said repeatedly by the current Prime Minister of Israel, Netanyahu.
Moi drodzy, temat Bliski Wschód. No generalnie chyba oglądamy wiadomości, wiemy, co tam się dzieje od dłuższego czasu.
Słuchajcie, no w warstwie faktów to ja tutaj jakoś za bardzo specjalistą nie będę, jeśli chcecie się dowiedzieć w warstwie właśnie faktów, jak to wygląda, to polecam posłuchać specjalistów w tej dziedzinie. Na przykład pana chyba doktora Szewko z kanału Na Wschód od Bliskiego Wschodu. Dam link w komentarzach do tego kanału. No ale właśnie, <laughs> słuchajcie, jak to jest, że jest taki właśnie jedno państwo położone tam, gdzie chce, które ma w zasadzie immunitet na wszystko, tak? No według różnych szacunków w strefie opatrunku zostało wysłanych w niebiosa już no, ponad 50 tysięcy dzieci, słuchajcie. Dzieci. Widzieliście tak na urywkach, jak wygląda w tej chwili właśnie strefa opatrunku. W zasadzie jest to po prostu morze ruin. I w ogóle wygląda na to, że nikomu na świecie to nie przeszkadza. Mało tego, ludzie, którzy się zbierają tam na miejscu, żeby pobrać tą pomoc, żeby przeżyć po prostu, no to tam jakby ostra amunicja w ich kierunku leci i jakby świat nie reaguje, tak? Jest jakby pełen immunitet. Widziałem krótki fragment wywiadu z jakimś, słuchajcie, lekarzem, który jeździ po konfliktach zbrojnych właśnie, żeby tam ratować ludzi. I mówił, że w całej swojej historii nie widział czegoś takiego. No, że słuchajcie, no te dzieci są wysyłane w niebiosa przez snajperów. I to nie są przypadkowe rzeczy, tak? Goście mówił, że ewidentnie po prostu było celowane. Tu, tu, albo i tu, i tu. Słuchajcie, do dzieci. Kolejna historia znowu sprzed tam kilku czy kilkunastu dni. Mianowicie państwo położone w Palestynie, posprzątawszy najpierw wokół siebie z różnych takich, powiedzmy, organizacji, powiedzmy, powstańczych czy terrorystycznych, wyczyściwszy w zasadzie całkowicie dookoła w ostatnich tam miesiącach czy latach te sprawy, to zabrała się za państwo, w którym mieszkają Persowie, pod takim pretekstem, że w tym państwie, słuchajcie, właśnie ci Persowie rzekomo przymierzają się, czy są bardzo blisko do zbudowania takiej wybuchających sytuacji, które wybuchają dlatego, że są atomy związków promieniotwórczych rozszczepiane. I oczywiście było to prewencyjny atak, tak zwany, tak, żeby przypadkiem właśnie to państwo Persów nie dostało się, żeby nie mogło wejść w posiadanie właśnie tej broni A. Ale jednocześnie państwo położone tam, gdzie chce, tak, oficjalnie jest tam sygnatariuszem tam jakiejś tam konwencji o nierozprzestrzenianiu broni A i oficjalnie to państwo nie posiada broni A, ale nieoficjalnie posiada między 90 a 200 tych właśnie głowic. Tak? Czyli mamy znowu ekstremalne po prostu podwójne standardy, moi drodzy. Oczywiście wytłumaczeń jest wiele, tak? Że tam państwo Persów właśnie w swojej oficjalnej propagandzie tak głosi, że jednym z jego głównych celów jest wyeliminowanie całkowite państwa położonego tam, gdzie chce, no i w związku z tym państwo położone tam, gdzie chce, no musi temu przeciwdziałać. No a niestety kto mniej więcej zdaje sobie sprawę, jak funkcjonuje system rządów w państwie położonym tam, gdzie chce, gdzie premier państwa położonego tam, gdzie chce, od 18 lat funkcjonuje dokładnie według tej samej zasady, czyli tam zawsze jest jakiś problem, słuchajcie, z trwałością koalicji, gościa tam, no żeby utrzymać immunitet, mówiąc w skrócie, tak, bo tam ciążą na gościu jakieś naprawdę grube zarzuty korupcyjne i nie tylko, za które, gdyby nie miał immunitetu oczywiście, to by wylądował na długie lata za kratkami. No i właśnie ten premier tego państwa położonego tam, gdzie chce, żeby uniknąć utraty immunitetu, a co za tym idzie, umieszczenia w miejscu odosobnienia, co jakiś czas, jak mu się sypie koalicja, właśnie wywołuje jakąś sytuację taką, słuchajcie, wokół własnych granic, czy w obrębie własnych granic, która oficjalnie służy temu, żeby bronić oczywiście mieszkańców, obywateli państwa położonego tam, gdzie chce. W związku z czym wtedy 18 lat ta sytuacja trwa, kilkanaście razy chyba już to miało miejsce, ten sam schemat, tak, że właśnie kiedy już właśnie miała się rozpaść koalicja, no to się była jakaś rozpierducha, no i oczywiście wtedy wszyscy obywatele państwa położonego tam, gdzie chce, skupiają się wokół flagi, wokół swojego szefa, swojego rządu i jakoś to się toczy dalej. Moi drodzy, mam wrażenie, że oprócz tego, no to już nie chcę tego komentować, to się komentuje samo. Pomijając już w ogóle, że to po prostu hektolitry krwi ludzkiej kosztuje, no to ja mam wrażenie, obserwując naszą scenę polityczną, zwłaszcza z tą szopką po wyborach, że bardzo podobny schemat niestety zaczyna się, słuchajcie, pojawiać u nas.
Doszło nie do nieprawidłowości, do pomyłki, tylko do regularnego, ordynarnego fałszerstwa.
Obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi typu pana Olszańskiego, z jakichś braci kamraci.
Jeżeli dochodzimy do punktu, gdzie, no znowu nazwijmy małe miasteczka, czy wieś, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym.
Widzisz, panie Kmicic, gdybyśmy my, Radziwiłłowie, żyli w Hiszpanii, Francji albo w Szwecji, gdzie na tron syn po ojcu następuje, służylibyśmy pewno królowi i ojczyźnie, kontentując się jeno najwyższymi urzędami. Ale tu, w tym kraju, gdzie króla szlachta wybiera, któż nam zaręczy, że któregoś dnia nie przyjdzie szlachcie fantazja posadzić na tronie królewskim jakiegoś pana Piegłasiewicza z psiej wólki? A my, Radziwiłłowie, po staremu będziemy przystępować do całowania jego królewskiej piegłasiewiczowskiej ręki. Czas z tym skończyć. Rzeczpospolita to postaw czerwonego sukna, za które ciągnie kto żyw. A my, Radziwiłłowie, postanowiliśmy, że z tego sukna musi się nam tyle zostać w ręku, żeby na płaszcz wystarczyło. Rzeczpospolitą diabli biorą. A jest taki zwyczaj w tym kraju, że gdy kto kona, to mu jeszcze najbliżsi krewni poduszkę spod głowy wyszarpują, żeby się dłużej nie męczył. Ja i książę Hetman postanowiliśmy tę właśnie przysługę oddać Rzeczypospolitej.
Moi drodzy, tutaj na moim kanale są pewnie słuchacze i oglądacze o bardzo różnych zapatrywaniach na to nasze tutaj wewnętrzne polskie polityczne piekiełko. Ja daleki jestem od tego, żeby wbijać kij w mrowisko i jakby dolewać ognia, znaczy dolewać benzyny do tego już całkiem nieźle rozpalonego ogniska. Natomiast chyba wszyscy tutaj możemy się niestety zgodzić z tym, że słowa, które nasz jeden z narodowych wieszczów, Henryk Sienkiewicz, włożył w usta księcia Bogusława Radziwiłła na tym fragmencie, którym usłyszeliście przed chwilą, no są niestety po tylu set latach dalej aktualne. Co na ten temat sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Ten pierwszy fragment, który usłyszeliście, tam wypowiedziany ustami premiera, będzie miał odniesienie w dalszej części filmu. Ja bym się chciał troszeczkę odnieść właśnie do tych podziałów, moi drodzy, ponieważ no niestety od czasów kilkaset lat temu dalej mamy ten sam problem jako naród, czy jako, no tak, no jako społeczeństwo zamieszkujące Najjaśniejszą Rzeczpospolitą. No ja się tam troszeczkę interesowałem losami moich prawdopodobnych przodków w XVII wieku, przypominając sobie historię z czasów szkolnych. No i przypomnijcie sobie, że ta tak zwana demokracja szlachecka, jakkolwiek można powiedzieć, że była systemem godziwym jak na tamte czasy i chyba jednym z najbardziej godziwych jak na tamte czasy w ogóle w Europie, takie jest moje zdanie, to miała właśnie takie wady, że naturą, <laughs> elementem niezbywalnym tego systemu były spory. Mianowicie zwłaszcza przy wyborze króla były zwolennicy tego lub innego kandydata, co w naszej historii kończyło się czymś, co się nazywało różnego rodzaju konfederacjami malkontentów, czyli takich konfederacji, powiedzmy, antykrólewskich czy prokrólewskich. W mojej prawdopodobnie rodzinie był taki jeden gość właśnie, który do antykrólewskiej konfederacji się przyłączył. Otóż, moi drodzy, zmierzam do tego, że dopóki jakichś wielkich różnic takich kominowych pomiędzy tak zwaną szlachtą średnią czy zaściankową, a magnaterią nie było takich gigantycznych jak mniej więcej od drugiej połowy XVII wieku, tylko w tej pierwszej części, tam powiedzmy XVI, pierwsza połowa XVII, to szlachta rozumiała się jako równi sobie w prawach, mogli się spierać, mogli się bić ze sobą na szable nierzadko w sprawach politycznych, prywatnych, no wiadomo. Natomiast traktowali się na równych prawach. Natomiast tutaj to co jakby drugi fragment wam przytoczyłem i to jest tylko oczywiście egzemplum, bo w ostatnich tam tygodniach wylewu tego jadu i deprecjacji części własnego narodu jako niegodnych tego, żeby uczestniczyć w życiu politycznym i współdecydować, jednocześnie samemu uważając się za jakiś, nie wiem, po prostu kastę ludzi lepszych, a w związku z tym tylko oni, żeby mogli decydować, no to tu właśnie jest to nawiązanie do tego, do tej kwestii właśnie wygłoszonej ustami księcia Bogusława. Moi drodzy, to nie jest dobra ścieżka. Możemy się spierać, możemy się nawet pobić, ale nie możemy sobie wzajemnie odbierać godności, uważać się przeciwników politycznych czy przeciwników w sporach naszych tutaj wewnętrznych, traktować po prostu jako kogoś, kto ma jakby mniej praw, tak? No sorry. To jest częścią naszej cywilizacji łacińskiej. I tak jak to też było w ostatnim vlogu, wygłosiłem moje zdanie na temat tego, że ja nie banuję, nie blokuję celowo, oczywiście czasami filtr YouTube'a to wyłapuje tak zwanych hejterskich komentarzy, bo uważam, że to, co człowiek wypowiada ze swoich ust, świadczy o nim samym w dużej mierze, w związku z czym u mnie jest wolność i taka pozostanie. I tak powinniśmy, uważam, podchodzić do sprawy, rozmawiać o sprawach, natomiast nie próbować się wzajemnie deprecjonować, czy próbować sobie odbierać jakiś praw ze względu na wydumane mniemanie o sobie jednej czy drugiej strony. No i w konsekwencji tego w naszych dyskusjach, w naszych ocenach rzeczywistości nie powinniśmy brać pod uwagę tego, jakie kto ma poglądy polityczne, jaki ma kolor skóry, narodowość, pochodzenie, tylko po czynach po prostu, których się dopuszcza. I tak jak słucham, jakie teksty lecą w kierunku naszego premiera, tak, różne epitety i tak dalej. No, tak czy owak, jest to premier rządu wybrany jakimś tam większością głosów. To już dłuższy temat, jak to się wydarzyło, tak, koalicja i tak dalej. Wszystko jedno, tak, mandatem jakiejś tam części obywateli. Więc jakby z racji urzędu, to samo się tyczy Karola Nawrockiego zresztą. Z racji urzędu, do tego urzędu należy się szacunek. Można nie poważać tej osoby, czy bardziej jej właśnie pod kątem tego, co robi na naszej zachodniej granicy, tak, do czego to jest dopuszczane, co jest dopuszczane i że musimy jak zwykle w tym pięknym kraju oddolnie się organizować, żeby nie dopuścić do pewnych groźnych dla nas wydarzeń. No i teraz Przedstawię kolejny fragment, który zilustruje w mojej ocenie to, jak się zachowują politycy tak zwanej koalicji rządzącej.
Kto prawdziwie chce dobra ojczyzny, kto wiernym Radziwilowskiego domu przyjacielem, ten go wzniesie ochotnie i powtórzy za mną. Wiwat Carolus Gustavus, król Szwecji, od dziś łaskawie nam panujący.
Nie czyń tego! Nie błagajcie go! To zdrajca! Bodaj skonał w rozpaczy, bodaj ród twój wygasł, bodaj diabeł duszę z ciebie wywlókł, zdrajco! Zdrajco! Po trzykroć zdrajco! Zdrajca! Zdrajca! Zdrajca!
No i mogę wać panu jako prywatnemu odpowiedzieć.
Jako żywo sam proponuję.
Wtedy słuchaj, mości Kuklinowski. Jesteś łotr, łajdak i śmierdzące bydle.
Co?
Skończone, śmierdzące bydle. Starczy, czy mam ci jeszcze w oczy plunąć? Prywatnemu! Nie posłowi!
Dobra, moi drodzy, to teraz od powiedzmy polityki przejdźmy sobie do tematów, no, które ze względu na moje audytorium tutaj na tym małym kanaliku, no trzeba też poruszyć. No i no cóż, po pierwsze, słuchajcie, miałem przyjemność udzielić wywiadu, bo tam w komentarzach pod ostatnim filmem zgłosiło się jakieś forum męskie, które ma na celu generalnie wspieranie mężczyzn. Tam średnia wieków na tych uczestników tego przedsięwzięcia to jest mniej więcej około 40, więc to z grubsza to samo pokolenie. Myślę, że ten wywiad wyszedł fajnie, to ja wam gdzieś tutaj pokażę gdzie, a link będzie, słuchajcie, w opisie. No ale teraz znowu jakby w tematyce tych powiedzmy promęsko, tam międzyludzko-społecznej, no tu też mamy, słuchajcie, podwójne standardy, to wiadomo, oczywiście w tak zwanej redpilowej bańce informacyjnej wszyscy wiedzą, także w naszym społeczeństwie zarządzanym przez, czy tam mającym duży wpływ feministki, w społeczeństwie, na które duży wpływ ma feminizm, tak, to niestety w ginocentrycznej W ginocentrycznym społeczeństwie wiadomo, że są podwójne standardy, inne dla nas, inne dla naszych kochanych witaminek. To jest nic nowego, tego tematu to już nie ma co wałkować, bo przykładów na to jest mnóstwo. Ale słuchajcie, w naszym środowisku, nie czarujmy się, niestety też tak bywa. Podam wam dwa przykłady. Pierwszy przykład to jest, nie wiem, czy pamiętacie, na którymś z moich filmów, no nie wiem, z rok temu chyba, przedstawiałem wam postać takiego gościa, który ma sceniczny, czy tam muzyczny alter ego, Olivier Anthony. Gość, który po prostu zabłysnął na amerykańskiej scenie muzycznej dosłownie w czasie wliczonym w godzinach i od nikomu nieznanego szerzej sprzedawcy sprzętu rolniczego z tak zwanego pasa rdzy, czyli generalnie no, mocno się gość musiał starać, żeby się utrzymać finansowo na powierzchni. No dosyć właśnie w czasie liczonym w godzinach stał się mega gwiazdą na całe Stany Zjednoczone i chyba jest jedynym twórcą, który w tak szybkim czasie zdobył pierwsze miejsce na Billboard 100, tak? Nie wydając płyty, nie wydając singla, nie wydając żadnego oficjalnego wydawnictwa, nie mając kontraktu podpisanego z żadną z jakby firm fonograficznych czy korporacji fonograficznych. Bardzo ciekawy przypadek, moi drodzy. Gościu tam szczerze pokazywał to bardzo emocjonalny sposób, taki zarówno muzycznie, jak i tekstowo chwytający za serce, ktoś zna angielski. No i stał się gość ikoną. Tak, tam oczywiście udało mu się uniknąć wpasowania powiedzmy w tryby takiej tej machiny medialno-muzycznej, przemysłu muzycznego. Grał duże koncerty, stał się generalnie gwiazdą, zarobił trochę pieniędzy. No i ostatnio gruchnęła wiadomość, ponieważ wydał nową piosenkę pod tytułem Scornful Woman, ponieważ, cóż za zaskoczenie, jego najukochańsza małżonka, która twierdząc, że była z nim cały czas od początku, kiedy był biedny i ledwo wiązał koniec z końcem, złożyła pozew o rozwód i, moi drodzy, zażądała, uwaga, 60% nie tylko od tego, co on teraz w przeciągu tych ostatniego roku czy półtora zarobił na swojej działalności muzycznej, ale 60% wszystkiego, co on do końca życia jeszcze zarobi. Niech to wsiąknie, moi drodzy, niech to wsiąknie.
Więc to jest jeden skrajny przypadek, a drugi to jest taki, który się ostatnio odbił echem gdzieś po naszej, powiedzmy, małej bańce informacyjnej, po naszej małej społeczności, mianowicie przypadek tak zwanego Maxi Kaza, yes, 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 czyli byłego premiera Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, pana Kazimierza Marcinkiewicza, któremu sąd, chyba w pierwszej instancji na razie jeszcze, uchylił wysokie dosyć, 4,5 tysiąca złotych, alimenty na jego drugą byłą żonę, która no powiedzmy unikała działalności zawodowej, opierała się tylko na tym, że otrzymywała pieniądze z alimentów na nią, mimo że pan Kazimierz z tą panią dzieci, tą Izabelą dzieci nie miał. I teraz tutaj różne kanały redpillowe na czele z modą wysoką no, porobiły materiały na temat właśnie tego przypadku, moi drodzy. Mianowicie, słuchajcie, no ja jestem za tym, żeby pewnych spraw jednak nie zrównywać, tak? Bo to są całkowicie skrajne przypadki na tej skali, tak? Z jednej strony mamy gościa, który no faktycznie no, mógł mieć jakieś problemy, bo tam ten Oliver Antony, tak? Bo on jak był właśnie w tym swoim stadium biedy i jakieś tam nagrywania w szopie, no to tam próbował się z nadużywania alkoholu wydobyć, tak? Więc no nie był na pewno idealnym mężem. Natomiast tak widać jakby działanie szanownej pani małżonki, tak, na niego. A z drugiej strony mamy przypadek gościa, który żeby być z tą swoją nową narzeczoną żoną, tak, panią Izabel, o której alimenty właśnie teraz się jakby chodzi, no to słuchajcie, porzucił swoją dotychczasową małżonkę, z którą miał czwórkę dzieci, ponieważ poczuł jakby, no nieprawdopodobnie, tak, poczuł się silny, być może poczuł się lepszy, że stać go teraz na więcej, bo był premierem, pracuje w banku na Wyspach Brytyjskich. No i jakiś tam, nie wiem, kryzys wieku średniego czy coś i oczywiście po prostu dla młodszej sporo kobiety porzucił swoje małżeństwo. No to słuchajcie, to są dwie różne rzeczy. Moim zdaniem, szanowna Modo Wysoka, nie można tego porównywać, ponieważ szanowny pan Kazimierz sam zasłużył sobie na to, co go spotkało, tak? Więc moi drodzy, bądźmy uczciwi w tych ocenach naszych, nie zachowujmy się jak feministki, które nas winią za wszystko z automatu, domyślnie, że my jesteśmy winni wszystkiemu i zawsze Zawsze to jest nasza wina. No nie, nie zawsze. Nie zawsze jest nasza wina i teraz nie róbmy lustra z tego i nie mówmy, że zawsze jest wina kobiety. Tu w tym przypadku pan Kazimierz sobie sam piwa nawarzył i musiał je wypić. Dobra, kto lubi słuchać moich vlogów, serdecznie proszę o łapkę w górę. Komentujcie w komentarzach, bo komentarze to jest sól tego kanału. Kto jeszcze nie subskrybuje, to szczerze zachęcam do subskrypcji i tym optymistycznym akcentem nara.